Że możemy uczestniczyć w tym dniu. W chwili, kiedy każdy z nas życzyłby sobie, by obchodzić 90-lecie urodzin. To jest coś nieprawdopodobnego. I tu ogromne brawa, ogromne brawa. Fantastyczną produkcję. Ja pozwolę sobie od razu z okazji tychże urodzin na ręce pana profesora złożyć kwiaty i naprawdę życzyć wszystkiego, co najlepsze, panie profesorze. Jak do setki, to tak spokojnie. A później zobaczymy. Później będziemy się umawiać. Naprawdę zdrowia, zdrowia, długo lat i aktywności twórczej nadal. Wszystkiego najlepszego. Ja przy okazji tego jubileuszu gościmy fantastycznych gości. Pana profesora Stanisława Fijałkowskiego z małżonką. Tutaj widzę wszyscy uczniowie, adepci, których to pracę mamy dzisiaj przyjemność, okazję oglądać na przepięknej wystawie. Myślę, że pan profesor może być dumny ze swoich osiągnięć dydaktycznych. Większość pana studentów to pracownicy uczelni, dziś już profesorowie, a nadal uczniowie. Także to wielki honor dla nas, że pan profesor może jeszcze dzisiaj uczestniczyć w tej wystawie i mówić, temu się udało, ten był zdolny, ten był niezdolny, proszę, a jak poszedł daleko. Także na takie refleksje będzie pewnie czas później. Natomiast ja tutaj oddaję głos już panu dziekanowi, a także dziękując panu profesorowi Wieczorkowi za objęcie tą, w ogóle zajęcie się tą organizacją wystawy. Wyszło fantastycznie, serdecznie gratuluję. Państwu bardzo serdecznie dziękuję za przybycie. Nawet widzę naszego ulubionego dyrektora Biura Wystaw Artystycznych, pana Bernarda Keplera, co jest bardzo miłe. Powitać. Oczywiście cieszymy się niezwykle z obecności wszystkich Państwa, przyjaciół Akademii, przyjaciół Galerii, ale przede wszystkim przyjaciół pana profesora Leszka Rózgi. Bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj ten dzień święcić razem z panem profesorem. I panie dziekanie, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Może bym poprosił na początku jeszcze raz pana doktora habilitowanego Krzysztofa Wieczorka, jak i również pana profesora Jerzego Staneckiego, bo to są współautorzy tego przedsięwzięcia. Szanowny jubilacie, bardzo serdecznie w imieniu swoim, jak i Rady Wydziału, całej społeczności Wydziału, studentów, pedagogów złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji 90. urodzin.
Mogę? Może krótko, bo pan profesor, witam bardzo serdecznie wraz z małżonką, Fijałkowski jest osobą, która sprawiła to, że w 1971 roku, kiedy powstawał Wydział Grafiki, namówił profesora do pracy i pan profesor aż do wieku 90 lat pracował, a jak wiemy doskonale, mimo przekroczenia tego wieku nie ma bariery dla artysty, żeby nie pracować. Ciągle pracuje i tu mamy szczególną okazję oglądać bardzo wiele prac, to co mi powiedział, a więcej na pewno na ten temat powie Krzysztof Wieczorek, prace, które jeszcze nie były nigdzie prezentowane. Także myślę, że jest to nie lada okazja, żeby tę pracę obejrzeć po raz pierwszy. Szczególnie zwracam się do studentów, nie tylko Wydziału Grafiki i Malarstwa. Kochani, macie naprawdę niepowtarzalną okazję oglądać pracę mistrza grafiki, który po prostu przez całe swoje życie ciągle rysuje, wykonuje grafiki. Niejednokrotnie spotykamy się z profesorami, na których w tych spotkaniach również ma przy sobie szkicownik, pióro i rysuje. Co do historii, no nie chciałbym może tu za dużo przeciągać, ale wydaje mi się, że jest mi dane, że pełniąc funkcję dziekana po raz drugą kadencję, zwłaszcza przez ostatnie lata, w sposób wyraźny udokumentowaliśmy i uzasadniliśmy, że grafika w Łodzi jest dość mocna. W 2011 roku mieliśmy pamiętną wystawę przy współudziale z panią dyrektor Elżbietą Fuchs w Miejskiej Galerii Łódź Miasto Grafiki, gdzie zaprezentowaliśmy dorobek artystów z archiwum tejże galerii, gdzie tu obecny pan dyrektor, i jemu jesteśmy bardzo wdzięczni, gromadził zbiory. Tak, panie dyrektorze, bardzo serdecznie dziękujemy. Dzięki właśnie tym zbiorom można było taką wystawę zorganizować. Kolejna wystawa Tworzą, tworzyli wśród nas, to była jubileuszowa wystawa, gdzie również można było się zapoznać z bardzo obszerną, całe spektrum twórców, grafik i tak dalej. No i jubileuszowa pana profesora Fijałkowskiego, profesorowie adepci rok temu, która też mieliśmy tu przyjemność prezentować. I dzisiejsza wspaniała wystawa pana profesora Leszka Rózgi i uczniów. Może pozwolę teraz, żeby głos zabrał kurator wystawy, Krzysztof.
Ja chciałem tylko podziękować profesorowi za to, że udostępnił nam te wszystkie swoje prace. I prosiłbym profesora Staneckiego, który jest najstarszy z nas wszystkich adeptów, aby w naszym imieniu zabrał głos i nie przedłużać.
Poznałem profesora 46 lat temu. Profesor został zatrudniony w 1971 roku na etacie, lecz wcześniej 4 lata pracował na tak zwanych godzinach i żeby nie marnować czasu, dojeżdżał taksówką do Zgierza, bo mieszkał w Zgierzu i wydawał więcej na taksówki niż zarabiał, czyli pracował 4 lata charytatywnie. Zostałem zatrudniony w 1971 roku i byłem pierwszym asystentem pana profesora i ostatnim, bo byłem asystentem przez 25 lat, chyba pobiłem rekord Europy Środkowej długości asystentowania. Nikt mnie nie może posądzić o robienie kariery akademickiej. Byłem z profesorem, bo była to bardzo ciekawa osobowość. Wprowadził mnie w grafikę, wprowadził mnie w arkana tajników, wszystko zawdzięczam właściwie profesorowi. I przez te 25 lat ubolewam, że nie dałem rady położyć profesora na rękę w siłowaniu. Ani na lewą rękę, ani na prawą. Profesor był niezmiernie silny i nie mówię o sztuce, mówię o sile, którą właśnie techniki metalowe wymagają dużej siły i to wzmaga naszą żywotność prawdopodobnie. Nie jest to siedzenie przy monitorze, Grzegorzu, i głaskanie myszki, także chciałem podziękować profesorze w swoim imieniu i w imieniu wszystkich absolwentów. Dziękuję.